Chyba nie ma takiej osoby wśród nas, która by nie wiedziała, kim jest SpongeBob. Jednakże czy po dwudziestu pięciu latach od premiery tego serialu w Polsce wciąż SpongeBoba możemy nazwać SpongeBobem? Otóż nie. Gdyż jak obejrzycie sobie pierwsze trzy sezony, po czym obejrzycie sobie najnowszy sezon tej animacji, to będziecie się czuli w zupełności tak, jakbyście widzieli znane postacie, jednakże grające w zupełnie innym serialu, a nie w SpongeBobie Kanciastoportym. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się temu, dlaczego najnowsze odcinki SpongeBoba całkowicie szorują po dnie. Jednakże nim przejdziemy do najnowszych odcinków, to musimy najpierw się cofnąć do kilku pierwszych sezonów SpongeBoba, po to, żebyście lepiej zrozumieli to, co sprawiło, że ta kreskówka podbiła serca milionów fanów. Początkowe odcinki SpongeBoba w zasadzie opowiadały o niczym, jak i też zarazem o wszystkim. Dlatego, że pierwsze odcinki były stworzone z myślą, co by robiły morskie stworzenia, gdyby były ludźmi. No i mieliśmy tutaj jakiś prosty zarys fabuły, w której to SpongeBob zdobywa pracę u pana Kraba, a następnie to wszystkie kolejne odcinki toczyły się wokół tej pracy i między innymi polegały na tym, że SpongeBob nie pamiętał, jak poprawnie trzeba złożyć kraboburgera.
Nie rozumiesz, krzywonosy buraku? Za nic nie potrafię zrobić podwójnego kraboburgera! Nie potrafię położyć buły, kotleta, sałaty, sera, cebuli, pomidora, keczupu, musztardy, pikli, znów buły w dobrej kolejności!
Jednakże to właśnie w tych początkowych odcinkach serial skupiał się w głównej mierze na SpongeBobie i na przykład taki pan Krab bądź Sandy byli nieco bardziej pobocznymi postaciami. Z czasem jak ten serial szedł do przodu, to nie tylko te dotychczasowe poboczne postacie stawały się głównymi postaciami w SpongeBobie, ale również przybywało coraz to więcej nowych pobocznych postaci. Przez co z kreskówki o żółtej gąbce zaczął nam się tworzyć naprawdę rozbudowany serial. Również po trzecim sezonie zmienił się sposób wykonywania animacji, gdyż najpierw one były tworzone ręcznie, a dopiero następnie one były tworzone przy pomocy komputerów. Jednakże wciąż czwarty i piąty sezon nie odstawały jakością od poprzednich trzech sezonów, z tym, że one już były stworzone w lepszej jakości, a przy tym wykonanie takiego odcinka było dużo mniej czasochłonne, gdyż już w tych późniejszych sezonach to nikt nie musiał każdej sceny rysować odręcznie. Jednakże wciąż ta prostota SpongeBoba sprawiała, że przyjemnie się go oglądało i twórca SpongeBoba nie miał z tym najmniejszego problemu, żeby na przykład zrobić odcinek SpongeBoba, który by opowiadał o jego wyobraźni w pudełku.
Twoja wyobraźnia.
Z czasem Steven Hillenburg odszedł z naszego świata, czyli SpongeBob pozostał bez jego twórcy. No i jak tylko do tej animacji dorwał się w całości Paramount, czyli właściciel Nickelodeona, stwierdził, że SpongeBob to jest tak silna marka, że trzeba ją tak wykorzystać, by na niej jak najwięcej zarobić. No i dotychczas proste odcinki SpongeBoba przemieniły się w niezwykle rozbudowaną historię. I SpongeBob, który miał wcześniej tylko dwa filmy opowiadające o jego przygodach, nagle otrzymał całą masę filmów. A nawet w zasadzie to nie on, a jego dotychczasowe poboczne postacie. Przez co małe miasteczko, w którym żyła żółta gąbka, przemieniło się tak naprawdę w metropolię, która to wprowadzała sobą prawie co każdy odcinek jakąś nową postać, a jednocześnie to psuło koncepcję, którą to było małe miasteczko Bikini Dolne, w którym to żyła żółta gąbka. Ale ogólnie o postaciach pogadamy sobie za moment, bo jeszcze trzeba sobie tutaj jasno powiedzieć, że dotychczasowe postacie w zasadzie zabrały serial SpongeBobowi i niejednokrotnie się zdarza, że w tych nowych odcinkach to SpongeBob robi w swoim serialu za drugoplanową postać, albo w ogóle on się nie pojawia w odcinku swojego serialu. Nie mówiąc już o tym, że takie postacie jak na przykład Sandy dostały swoje solowe filmy, albo na przykład to w tym roku mają wyjść aż dwa filmy ze świata SpongeBoba. Jeden z nich będzie opowiadać o Planktonie, a drugi o latającym Holendrze. I żaden z tych dwóch filmów ze świata SpongeBoba nie będzie się w głównej mierze skupiać na SpongeBobie. Nie mówiąc już tutaj o tym, że te nowe filmy w pełni zaburzają starą koncepcję SpongeBoba, która mówiła, że on jest morskim stworzeniem i nie może żyć na lądzie. Gdyż właśnie jak popatrzymy sobie na solowy film o Sandy, to tam będziemy mogli ujrzeć to, jak Sandy opracowywuje serum, przez które morskie stworzenia mogą sobie żyć na lądzie i normalnie bez żadnego większego problemu oddychać. Tak samo kiedyś ludzi praktycznie w SpongeBobie nie było, a jak już się pojawiali, to byli pokroju pirata, bądź też nurka, a nie jakichś naukowców. Jak już sami widzicie, SpongeBob niesamowicie się zmienił i to nie tylko pod kątem animacji, a w zasadzie tytułowa postać spadła na drugi plan i w zasadzie to każda dotychczasowa drugoplanowa postać dostała w serialu swój osobny film, bądź swój własny osobny serial, przez co w zasadzie SpongeBoba jest mniej w SpongeBobie. Dzięki tej skróconej historii SpongeBoba w końcu możemy przejść do najnowszych dwóch sezonów, gdyż to one nam idealnie pokazują wszystkie powody, które sprawiły, że SpongeBob szoruje po dnie, a filmy tak naprawdę są tylko dodatkiem, który ma wycisnąć z marki, jaką jest SpongeBob, jeszcze większe zyski. Pierwszą, moim zdaniem taką największą bolączką SpongeBoba jest tutaj brak kreatywności i wypalenie, gdyż jakby nie patrzeć, to SpongeBob ma ponad trzysta dwadzieścia odcinków, co to powoduje, że faktycznie nieraz może pojawić się pewna trudność z wymyśleniem nowych ciekawych odcinków, przez co SpongeBob ma kilka odcinków, które dosłownie są odtworzeniem starych pierwszych odcinków, z tym, że one już w sobie nie mają takiej nostalgii, albo często też oni bazują na starych odcinkach i po tych na przykład dwudziestu latach stwierdzają, że stworzą kontynuację takiego odcinka, a jednocześnie przy tym popsują stary odcinek. I świetnym tego przykładem jest tutaj odcinek Pudło Skalmara, który to bazuje na odcinku Głupie Pudło.
Naszą wyobraźnię. Siłę wyobraźni.
I właśnie tutaj przy tym przykładzie zatrzymamy się na chwilę, żebyście mogli lepiej poznać to, jak SpongeBob, eksplorując swoje stare odcinki za pomocą nowych swoich odcinków, jednocześnie totalnie niszczy te stare odcinki. Otóż stary odcinek Pudło polegał na tym, że SpongeBob z Patrykiem siedzieli w tym pudle i przy okazji wykorzystywali swoją wyobraźnię do tego, by przeżyć prawdziwą przygodę. Natomiast Skalmar tutaj w zupełności nic nie widział i przez to on uważał, że oni są dziecinni. Jednakże o to tutaj chodziło, że cała magia jest w naszej kreatywności oraz też w naszej wyobraźni. Natomiast ten nowy odcinek z końcówki czternastego sezonu nie dość, że używa tych samych odnowionych scen, które pojawiły się w odcinku Głupie Pudło, to do tego w sumie niszczy całą tą koncepcję kreatywności, gdyż SpongeBob tutaj oddaje to pudło do mechanika i jak już je odzyskuje, to się okazuje, że on z Patrykiem nie mogą go odpalić. Za to następnie Skalmar wpada do tego pudła, a następnie znika.
Jeju, zniknął?
Chyba skalmar coś naruszył i się naprawiło.
Gdzie tak naprawdę to psuje cały ten zamysł magii, którą dodawały wasze umysły. Bo wcześniej to pudło nie było magiczne, tylko było zwykłym pudłem, gdzie się wchodziło i sobie wyobrażaliście różne scenki, a tutaj nagle wchodzicie do pudła i znikacie, przy czym pojawiacie się w zupełnie innym wymiarze. A do tego to pudło jest reperowane przez mechanika, w zupełności tak jakbyście wymieniali olej w samochodzie. Ale to, że oni powtarzają sceny ze starych odcinków, przy czym je przy okazji niszczą, to nie jest to jeszcze największy problem nowego SpongeBoba, a jest nim to, że oni próbują dorównać TikTokowi albo innym takim aplikacjom, w których to macie krótki format filmów i co chwilę one wam muszą dostarczyć jakichś emocji, przez to dosłownie w każdym najnowszym odcinku znajdziecie różne dziwne twarze, które tylko mają za zadanie przyciągnąć waszą uwagę na najbliższą minutę bądź dwie, po to by następnie taki odcinek mógł wam ponownie dostarczyć kolejną taką twarz. Kiedyś te dziwne wyrazy twarzy w SpongeBobie były częścią żartów i często taka jedna twarz bądź mina potrafiły się pojawić raz na kilka odcinków, a teraz to prawie każdy odcinek jest tym zapełniony po brzegi, tylko po to, by przyciągnąć sobą waszą uwagę. I świetnym tego przykładem jest Skalmar, który miał być mimem i mu to w zasadzie tutaj nie wychodziło, ale tak czy inaczej on dostał tutaj w twarz ciastem, a jak tylko je z siebie starł, to od razu dostaliśmy scenę z mega dziwną twarzą. Czy to miało kogokolwiek rozśmieszyć? No nie wiem, ale właśnie mi o to chodzi, że nadużywają tego niesamowicie. Do tego kiedyś SpongeBob słynął z różnych żartów wobec innych postaci. Natomiast aktualne żarty wyglądają tak, że jakaś ryba twerkuje przed innymi postaciami. W zasadzie o tej rybie jest cały odcinek, a nawet śmiało mógłbym powiedzieć, że jak w czternastym sezonie co trzeci odcinek opowiadał nam o jakiejś nowej postaci, to tak w piętnastym sezonie dosłownie co drugi odcinek dostajemy jakąś nową postać, która to nigdy wcześniej nawet nie była drugoplanową postacią, a tutaj nagle się pojawia znikąd taka postać i dostaje ona cały odcinek poświęcony jej osobie. Gdybyśmy tutaj to wszystko zebrali do kupy, to wyszłoby nam na to, że nowe odcinki są tworzone nie pod kątem fabuły, a pod kątem rywalizowania o odbiorców z TikTokiem, które to odcinki są nafaszerowane dziwnymi minami oraz przy okazji jaskrawymi kolorami po to, by z daleka sobą przyciągać widzów. Do tego sam SpongeBob w najnowszych sezonach przestał odgrywać główną rolę w serialu, który nazywa się SpongeBob KanciastoPorty, a zamiast tego on często robi tam za drugoplanową postać, albo w ogóle nie pojawia się w odcinkach swojego serialu. Natomiast wcześniejsze drugoplanowe postacie, które później stały się głównymi postaciami, dostają swoje solowe filmy bądź seriale, aby jeszcze więcej wycisnąć z tej popularnej marki, którą jest SpongeBob KanciastoPorty. Ponadto braki kreatywności są tutaj rekompensowane tym, że niby na pozór nowe odcinki tak naprawdę są starymi odnowionymi odcinkami, albo są ich kontynuacją, przy czym je totalnie niszczą. Natomiast same żarty w SpongeBobie aktualnie są na poziomie twerkującej ryby. I to właśnie dlatego sądzę, że nowy SpongeBob szoruje po dnie, a z sezonu na sezon jest tylko gorzej. I aktualny SpongeBob już dawno nie jest tym starym, dobrym SpongeBobem, bo tak naprawdę w samym SpongeBobie jest mało SpongeBoba.
A głównie ta żółta gąbka służy do tego, by wypromować nowe postacie, po to by z nich następnie wycisnąć jeszcze więcej pieniędzy, poprzez tworzenie ich solowych filmów oraz seriali, które to sobą bazują na znanej marce, którą jest SpongeBob KanciastoPorty. Jeżeli odcinek Tobie się spodobał, to koniecznie zostaw tutaj łapeczkę w górę. No i koniecznie też zostaw tutaj subskrypcję, żeby pomóc nam budować największe grono fanów animacji. Ode mnie dzisiaj to na tyle, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close.